Dlaczego liście trują? Kolor zielony uspokaja, dlatego sadzimy drzewa. Tymczasem w polskich realiach drzewa są zielone tylko przez pół roku. Miasto jest wrogim siedliskiem dla drzew, które bardzo się tutaj męczą. Zimozielone drzewa iglaste w ogóle mają tu znikome szanse na przetrwanie. Sadzone drzewa przez pięć miesięcy są zwyczajnie szare i brudne, a jesienna depresja dotyka wielu Polaków. Jeżeli zależy nam na kolorze zielonym, wystarczy wszystkie bloki przemalować z dominującego piaskowo-żółtego na żywy zielony kolor. Drzewa bowiem trują na wiele sposobów, ale liście w tym dominują. Od czasu wprowadzenia zakazu palenia liści, problem ich zagospodarowania przyprawia miasto o gigantyczną dawkę zanieczyszczeń. Obecnie dominująca metoda walki z liśćmi sprowadza się do estetycznego pakowania ich w worki foliowe. Tak! Ten sam plastik, który został nam zakazany w formie sklepowych foliówek, trafia teraz do środowiska za sprawą kochanych drzew. Trudno oszacować liczbę drzew w miastach, bo na szczęście wiele wciąż rośnie w miejskich lasach, tam gdzie są pożądane i ekologiczne. W jednej z ostatnich akcji posadzono jednak w stolicy milion drzew, z których sześćset tysięcy trafiło na trawniki. Tam, gdzie liście muszą być uprzątane. To około dwa miliony wielkich worków foliowych każdego roku. Tak właśnie działa pseudoekologia miejska. Alternatywne metody nie są lepsze. Przydrożne trawniki sprzątane są dieslowskimi kombajnami, napędzając eksploatację złóż ropy naftowej. Grabienie ręczne oznacza zatrudnienie wielu pracowników, których przecież w dużych miastach brakuje. Muszą oni dojeżdżać lub konieczne jest budowanie kolejnych blokowisk na utrzymanie stale rosnącego korpusu pracowników zieleni miejskiej. W każdym przypadku liście wywożone są samochodami z miasta. Wywołuje to smog i zatrucie powietrza, szczególnie uciążliwe w okresie, gdy drzewa są już nagie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że węgiel zgromadzony w liściach szybko wraca do atmosfery. Liście przekształcane w kompost czy biogaz szybko ulegną rozłożeniu z powrotem do dwutlenku węgla. Zatem bilans netto jest na niekorzyść ziemi i środowiska. Nie tylko drzewa nic przez cały okres wegetacji nie wyłapały, bo wróciło to do atmosfery, lecz jeszcze wprowadziliśmy plastik i spaliliśmy ropę, aby drzewa obsłużyć. Walor estetyczny osiągany przez pół roku ponoszony jest kosztem emisji gazów cieplarnianych do atmosfery i nieodwracalną degeneracją klimatu. Na koniec mały eksperyment. Można oczywiście liści nie zgrabiać, nie, nie czyścić tego, ale to jest prowadzi do niebezpiecznych sytuacji, gdyż no, na liściach już niejedna osoba złamała nogę i do niejednego wypadku na drogach doszło.
Natomiast przeprowadziłem tutaj taki malutki eksperyment. Te liście leżą już wystarczająco długo, żeby się rozłożyć i proszę bardzo, one zamieniają się w drobinki, które są, tworzą smog w mieście. Tak więc jeżeli latem liście pochłaniają smog, to jesienią zwracają go aż z nawiązką. Dziękuję.